Hej, czy witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym challenge'u na moim kanale. Spokojnie, to nie będzie condom challange.
Kotu załóżmy kondoma.
Nie bójcie się tego, będzie to challenge dla was i w sumie też dla mnie, ponieważ musimy, jak widzicie teraz, przejechać całą tą mapę do dołu i to nie jest normalny challenge, ponieważ jest to mod. Mod macie na dole i możecie sobie spokojnie porównać swój czas do mojego, no i po prostu wpisać w komentarzu, jeżeli właśnie tego moda przejdziecie. Mam nadzieję, że nie będziecie oszukiwać, oczywiście wiem, że będziecie. Co nie zmienia faktu, że wystarczy, że teraz klikniemy jeden przycisk, ja sobie ustawiłem go na piątkę. Wy macie to na add, no i w tym momencie możemy sobie wybrać tutaj kilka rzeczy. Ja wam pozwolę, żebyście mieli mapę, żeby było wam po prostu łatwiej. No i resztę zostawiamy normalnie. Startujemy challenge, jak widzicie na górze pojawia nam się czas. I ten czas rozpocznie się, jak zostawicie łapkę w górę.
Okej.
Ja naprawdę nie umiem prosić o te łapki w górę. No i teraz wystarczy, że startujemy, więc cóż, ja tutaj się rozpędzam, no i śmigam na dół. Dlaczego wybrałem Infernusa? Możecie sobie wybrać co innego, tak? Ale będziecie mieli po prostu porównanie z moim Infernusem. Po prostu musimy dotrzeć, jak widzicie, tam na sam dół, a Infernusa najłatwiej się właśnie, jak widzicie, nie prowadzi i nie jest to zbyt proste do przejścia. Teraz jakoś mnie tutaj płot uratował. W tym filmie raczej nie będzie zbyt dużo cięć, po prostu sobie tutaj przejadę i dam wam to wyzwanie.
Samo ma pokazać klatę!
Zapytacie się pewnie, dlaczego to taki integrujący ten odcinek i w ogóle i tak dalej. Otóż uznałem, że są święta, wy macie nie siedzieć w domu, oglądać jakieś głupie filmy na YouTubie, tylko właśnie sobie na spokojnie pograć, nie wiem, pogadać z rodziną, wychodzić na dwór. Już przegrałem. No, chociaż czekajcie i... Ej, czekajcie, wyrobię się. Dobra, nie wyrobiłem. Czasami będą małe problemy i może wam to troszeczkę zająć czasu, no ale to są tutaj szkody wpisane w rachunek, więc tutaj nie martwmy się o to. Trzeba tutaj sobie bardziej poradzić, ale jak widzicie, możemy też sobie skorzystać z skrótów, na przykład taki skrót i znajdziemy się przykładowo na dole, ale no czasami się właśnie nie udaje i dzieje się coś takiego, więc możecie też całym właśnie jednym skokiem przejść tą mapę na razie, proszę pani, i po prostu wygrać wszystko. Ja po prostu wierzę, że nie będziecie oszukiwać, że tak wiem, że ktoś napisze, przeszedłem w sekundę, super, super zabawa. Spróbujemy troszeczkę ukrócić czas i wyskoczyć przez tą wyskocznię. Ciekawe, czy mi się uda. I jak widzicie, i jak dobrze wycelujecie, to może się wam to udać, więc po prostu polecam takie coś. Jak sobie zagracie tym Infernusem, to zobaczycie, jaką ma strasznie słabą przyczepność i jak to strasznie ciężko się kieruje. No po prostu sportowe samochody nie są na taką górę, musicie przyznać. Już jest to, nie wiem, z 10. próba, ale teraz na spokojnie spróbuję już tak nie szarżować. Dzień dobry. To jakaś puma. Zwierzątka nie zabiłem, jak po prostu je przeskoczyłem, żeby nie było, bo będziecie mnie zaraz wyzywać, że trudno tam zabiłem człowieka, kogo to obchodzi? Zabiję psa, nagle 1000 łapek w dół, bo jestem mordercą psa. No, logika widzów na YouTubie, no naprawdę. Czekajcie, tutaj na przykład by można było wyskoczyć, spróbuję normalnie. Zobaczmy, zobaczmy.
Okej, jest dobrze, tutaj jakiś zeskok. Żyję, żyję i na ostatniej prostej. Nie, jeszcze nie ostatnia prosta. Teraz na spokojnie. Nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Żyję, żyję, żyję. Teraz nie wiem, gdzie jechać, bo nie mam mapy. I mam nadzieję, że nie zboczyłem z kursu, nie? Ale chyba tu jest tu. Chyba to jest tu. Tak mi się wydaje, że to powinno być na dole. Ale jest dobrze, jest. O kurde, jest dobrze, okej. Okej, żyję. Czy tam jest... Tam widziałem koniec chyba. Tu jest koniec, dobra, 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 teraz się nie pod sam koniec, dobra, to kurde, stary, odwróć się, kurde, tyłem, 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 tyłem. No, jak widzicie, minuta 44 i jakieś tam milisekundy, więc tak to wygląda z moim Infernusem. A teraz spróbujemy sobie to zrobić naszym. Ja będę jechał Akumą. Nie wiem czemu, po prostu jest pierwsza i no w sumie fajnie wygląda, tak bardziej oldschoolowo. No i klikamy F5, włączamy sobie mapę, bo wcześniej miałem ją wyłączoną. 1, startujemy, dobra. Przepraszam, przepraszam, motorem powinno się o wiele lepiej, jak widzicie, o wiele lepiej się steruje i chciałem wam to pokazać, że Infernusem będziemy mieli chyba o wiele wyższy wynik, znaczy chodzi mi, że będzie gorzej, bo jak widzicie tym motorem naprawdę kozacko się tutaj śmiga. Spróbujemy teraz tutaj, nie wiem, wyskoczyć, o, to będzie dobre, patrzcie. O. Spróbujmy może z pierwszej osoby w kasku, ciekawe jak to będzie wyglądało, ale mam przyciemniany ten kask, więc no <laughs> Jezus, z pierwszej osoby to jest ciężko i raczej by mi się nie udało, jakbym miał taki w ogóle challenge nagrać z pierwszej <laughs> osoby, nie, nie, nie. Dobra, zauważyłem, że nie można się za bardzo rozpędzić w tych miejscach, ponieważ jest po prostu zbyt ciężko potem zjeżdżać, więc będę używał teraz bardziej ręcznego i tutaj przyspieszał w tych miejscach takich bardziej prostych, ale dobrze, to mnie zahamowało i spróbujmy teraz jakoś, nie wiem, tędy wyskoczyć, tak bokiem, o. Prawie, prawie, prawie wyszło. Pełne skupienie, teraz to zrobię już na luzie, mam to wbite już w pamięć mięśniową, tak jak w CS-ie, więc ja to zrobię, ja to zrobię. Tutaj to specjalnie było, to ja to specjalnie teraz zrobiłem, ponieważ to mi doda troszeczkę mi to doda szybkości, bo widzicie, tutaj ominąłem zakręty i po prostu lepiej mi się jedzie. I teraz tutaj zjechać, żeby ominąć to trochę. O kurde, dobra, dobrze, to mi się udało, muszę przyznać. Nie wiem, jakim cudem to wykminiłem, tutaj bym mógł teoretycznie też zeskoczyć, ale tu się boję, ponieważ w tym miejscu cały czas spadałem, więc nie było to zbyt fajne, chociaż mogłem tutaj kilka tych właśnie zjazdów przeskoczyć, ale nie będę próbował, nie będę ryzykował. Tutaj jest, o kurde, <laughs> piękne, piękne to było, ale proszę państwa, chyba to przejdę teraz. Chyba to przejdę, okej, lecę tu, lecę tu. Kurde, dobra, na luzie. Pięknie. Jest dobrze, jest dobrze. Jeżeli mi nic nie przeszkodzi, to teraz wygrałem. Teraz, znaczy nie wygrałem, ale będę miał dobry wynik. Okej. Sama końcówka, kurde. I jest. Pięknie.
Zrobiliśmy to. Jest to minuta i 14, więc w porównaniu do Infernusa jest naprawdę duża różnica. No i cóż, to na tyle. Trzymajcie się, cześć. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Piszcie swoje wyniki w komentarzach, jeżeli w ogóle zagracie. Wiem, że będziecie też oszukiwali. Najbardziej mnie rozwalają komentarze, które po 2 minutach filmu jest napisany na przykład czas. Tylko szkoda, że nawet nie oglądałeś filmu, a to już mówię coś o zainstalowaniu tego moda, ale dla ludzi, którzy naprawdę chcą się sprawdzić, po prostu ściągnijcie sobie, pobierzcie i ogarnijcie. A przy okazji wyjdźcie na dwór, skoczcie do kumpli, pogadajcie z rodziną, bo od tego jest ten czas, a nie jakieś siedzenia przed YouTubami, nie? No. No i dobra, trzymajcie się, cześć, łapka w górę, jeżeli film się podobał, no i subskrypcja kanału, jeżeli chcecie więcej modów. Myślę nad Skyrimem teraz top 5 modów, ale to jeszcze tak muszę poresearchować troszeczkę tych modów i zobaczyć co i jak, więc to niedługo możecie się spodziewać. No i to, na razie.
Look, there's a bird, dude. It knows what's good. I'm telling you, I just heard it inside.
What up, nigga?